Witam serdecznie, Bachus z tej strony, to jest kolejny odcinek co nowego Ekstra. W serii tej dokładnie przyglądamy się aktualnemu tygodniowi i mówię wam, czym warto się zająć, żeby wycisnąć z tego tygodnia najwięcej jak się da. Zaczynamy pierwszy segment, jakim jest klub samochodowy. Rzadko ten segment się pojawia, ale tym razem jest okazja. Do zgarnięcia mamy samochód, który nazywa się Ubermacht Cypher. Nie jest to jakimś wybitnym tunerem, jest ok, ale nie jest wybitny, jak mówiłem. Ale on nas interesuje z innego powodu. A nawet z dwóch. Pierwszy jest taki, że bardzo łatwo go zdobyć. Wystarczy, że zajmiecie piąte miejsce 2 dni z rzędu, czyli po prostu zagrasz wyścig i praktycznie w większości wypadków będziesz miał raczej te piąte miejsce przynajmniej. I tak 2 dni i masz samochód. Fajna sprawa. Ale druga ważniejsza rzecz jest taka, że ten samochód posiada unikalne oznaczenie. Oznaczenie, które było ostatnio widoczne 882 dni temu. Czyli ponad 2 lata temu to oznaczenie było do zdobycia. A teraz ponownie jest. Co prawda, z tego co wiem, nie na konto wam się odblokuje to oznaczenie, tylko będzie właśnie na tym samochodzie. Ale wciąż jest to bardzo fajne, unikalne oznaczenie. Moim zdaniem warto samochód z takim oznaczeniem posiadać. Więc teraz macie okazję, żeby ten pojazd ponownie zdobyć w takim unikalnym oznaczeniu. Przejdźmy teraz do segmentu ze zniżkami. Na początek niechaj będą nieruchomości. Apartamenty, a także domy z wyższej półki są aktualnie taniej o 30%. Lokalizacje, które wam polecam, to oczywiście te, które znajdują się w Eclipse Tower, z której macie takie, które kosztują 700 tysięcy, ale są także takie, które kosztują tych tysięcy 200. Jakby co, one się różnią tylko i wyłącznie wnętrzem. Jeżeli chodzi o całą resztę, użytkowanie tego, garaż, możliwości są dokładnie takie same. Dalej, kolejna lokalizacja, którą warto się zainteresować, to jest oczywiście ta oto lokalizacja. Jak najbardziej polecam. Kolejna ta, także jest interesująca. I jeszcze moim zdaniem warto się zainteresować domem, który znajduje się w tym oto miejscu. I tyle. Przechodzimy do pojazdów. Warstock to sam początek, tutaj mamy taniej Squaddy. Jest to pojazd słaby w klasie SUV, bo w takiej właśnie się znajduje. Ale może komuś pasuje z wyglądu. Ale raczej nie. A Winky jest oczywiście jeszcze gorszy, ale ma jedną taką zaletę względem Squaddy, że jest to pojazd kultowy i moim zdaniem, mimo tego, że jest fatalny, no to warto go posiadać. Przy okazji także taką ciekawostkę dam wam, że jest to pojazd, który może przewozić 3 osoby. Jest to jeden z niewielu pojazdów, które takie coś potrafi. W sensie, że ma limit 3, no bo wiadomo, jest mnóstwo pojazdów, które mogą przewozić 4 osoby, ale 3 to się rzadko zdarza. Żaba. Jest to pojazd na pewno ciekawy, niezbyt użyteczny, ale jak ktoś chce jakieś spełnić swoje fantazje, to proszę bardzo, jest to pojazd oczywiście wodno-lądowy.
Można sobie swobodnie pływać tym pojazdem. Spoko. Wóz półgąsienicowy. Jest to pojazd uwielbiany przez niektórych graczy. Moim zdaniem jest niezbyt dobry, ale jeżeli chcecie sprawdzić, to teraz macie dobrą okazję, bo jest nieco tanie. Oczywiście do pełni sprawności potrzebuje dwóch osób. Insurgent Pickup. Jest to pojazd fatalny, bo należy on do puli pojazdów Pegasusa. Ale, jest jedno ale. Jeżeli macie jakiś warsztat pojazdu specjalny przed w MCO albo Avengerze, to możecie sobie ten pojazd tam zabrać i po przeróbce tego pojazdu na wersję niestandardową staje on się pojazdem osobistym. Więc da się go normalnie wzywać, da się go modyfikować i jest pojazdem przepotężnym w swojej wersji niestandardowej. Warto podkreślić. Przechodzimy do Legendary Motorsport. Tutaj mamy Pfister Neon taniej. Jest to elektryk w klasie oczywiście sportowej. Przyspieszenie oczywiście ma niezłe, ale cała reszta nie jest zbytnio dobra. Znaczy inaczej, nie ma tragedii, ale wybity to nie jest. Pfister Neo także jest pojazdem z klasy sportowej i także jest samochodem przeciętnym. I ostatni pojazd z Legendary Motorsport, Dave Boucher Wagner się zwie. I jest to pojazd, który kiedyś był w topce. Pojazd, który każdy gracz powinien posiadać. Ale od tego czasu minęło już kilka lat i teraz jest samochodem dobrym, ale niewybitnym. Aktualnie tylko wygląd moim zdaniem jest jego atutem. Został nam bieda sklep do omówienia. Karin Bor tutaj jest taniej na przykład. Ta, oczywiście chyba wiecie, jaki ten pojazd jest. Dinka Kanjo SJ. Jest to jeden z nowszych tunerów, a mimo tego jest fatalny, naprawdę. Jest jeden z najgorszych tunerów w całej grze. Czemu Rockstar? A Dinka RT3000 jest to tuner premierowy. I tam jest kiepski. Ale za to w klasie sportowej jest jeszcze gorszy. I ostatnia zniżka jest na Bravado Greenwood. Jest to pojazd z klasy Muscle i tam oczywiście jakiś wybitny nie jest. Nie jest także dobry. Jest średni, powiedzmy. Nie ma co się oszukiwać. Ale nadrabia oczywiście swoim pięknym, klasycznym wyglądem. Przechodzimy teraz do segmentu z premiami. Na premię razy 3 hajs i razy 3 RP są wszystkie nowo dodane akcje społeczności. Jak zawsze w przypadku tego typu akcji powtarzam, to jest zachęta do sprawdzenia ich. Jeżeli chodzi o jakiś grind i zarabianie na tym, raczej się to nie opłaca. Na premię raz 2 hajs i raz 2 RP jest także tryb adwersarza o nazwie Hasta la Vista. Jak ktoś nie kojarzy, to tłumaczę, że jest to tryb, w którym jedna drużyna jeździ ciężarówkami i próbuje rozwalić drugą drużynę, która jedzie na rowerach. Ogólnie tryb jest nawet spoko, ale do farmienia hajsu się nie nadaje. Praca jako dostawca pizzy także jest na premię raz 2 hajs i raz 2 RP. Po ukończeniu wszystkich dostaw, co zajęło mi około 7 minut, dostałem łącznie 44 tysiące hajsu.
Nie za wiele. I ostatnia, nie oszukujmy się, najważniejsza premia jest na napady z mieszkania. I premia dotyczy przygotowań, a także finałów. I nawet na potrzeby materiału przygotowałem was taką to piękną tabelkę, w której macie dokładnie rozpisane, ile zarobicie na tych napadach. I zobaczcie, akcja Fleka na poziomie hard 500 tysięcy macie. Oczywiście jest to hajs do podziału między dwie osoby, ale no 500 tysięcy, jak na Flekę, sporo. Ucieczka z więzienia da wam na poziomie hard 1 750 000, także fajnie. Strata Human Labs 2 363 tysiące. Seria A fundusze 1 700 000. I mamy jeszcze akcja w Pacific Standard, czyli napad, nie oszukujmy się, który będziemy robić cały czas. 3 750 tysięcy. Jak podzielimy sobie ten hajs nawet na 4 osoby, to w sumie wychodzi, że bardziej opłaca się robić napad na kasyno w tym czasie. Ale, proszę państwa, nie można cały czas nawalać Cayo i kasyna. Trzeba czasem jakoś odskocznie sobie zrobić i jeśli macie grupkę znajomych, no to warto sobie teraz te napady pograć, bo po prostu jest to coś innego. I powiem wam, że mnóstwo osób nawet nie wie, że takie napady istnieją w tej grze. Mam takie doświadczenie z wrzucania filmików na przykład na TikToka, albo nawet na mój drugi kanał, gdzie wrzucam napady, że dużo osób nie wie w ogóle, jak te napady się odpala, bo one są tak bardzo stare, że dużo osób nawet o nich nie wie. Swoją drogą, jeżeli jeszcze nie wiecie, no to mam drugi kanał, nazywa się on Bachus-Exe i na nim wrzucam napady aż do premiery GTA 6. Aktualnie jestem na dniu 222, więc sporo czasu już to robię. Codziennie wykonuję różne wyzwania właśnie od widzów, więc zapraszam jak najbardziej na kanał, piszcie swoje wyzwania i ja je zrealizuję. W tym tygodniu oczywiście będę napierdzielał napady z mieszkania. Jeżeli chcesz pomóc, no to zapraszam serdecznie na Discorda. Tam będę właśnie zbierał ludzi do robienia Pacyfiku, flek, ucieczek z więzienia i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam serdecznie. A, jakby co, jeszcze robię tam live'y i dzisiaj będzie live właśnie z robienia napadów, więc zapraszam. Startujemy o godzinie 20:00. I został nam ostatni segment obgadania o nazwie już za tydzień. Na Rockstar Newswire możemy znaleźć taką oto informację. W następnym tygodniu wypatrujcie w grze jednego z najbardziej ambitnych przedsiębiorców w San Andreas, zjaranego własnym towarem. Bądźcie gotowi na wariacje na temat pewnego klasycznego trybu oraz na bogactwo tematycznych nagród wprowadzonych z myślą o 20 kwietnia. Już tłumaczę, o co chodzi. W plikach gry jest tryb adwersarza z okazji oczywiście 4.2.0, który będzie zawierał Lamara. A dokładniej jest to tryb adwersarza o nazwie Gonitwa. Mieliśmy zwykłą gonitwę, była potem gonitwa remix, a teraz będzie gonitwa Lamar. Najpewniej tryb ten będzie wyglądał w ten sposób, że jedna z drużyn będzie miała gracza, który będzie wcielał się w Lamara i będzie musiała go bronić, a druga drużyna oczywiście będzie musiała tego Lamara powstrzymać. Gracz wcielający się w Lamara będzie musiał pewnie odhaczyć kilka punktów, jak to właśnie jest w trybie gonitwa.
I tyle, jeżeli chodzi o ten tryb, co wiemy. Ale jeszcze wiemy, że będą jakieś specjalne ubranka. Raczej nie inaczej. I pierwszy z nich prezentuje się w ten sposób, jest to cały outfit. Dalej mamy taką oto czapeczkę, taką oto bluzę i jeszcze taką oto bluzę. Możliwe, że tych itemów jest więcej, ale na ten moment znam tylko i wyłącznie te cztery. I ostatnia rzecz, taka już powiedzmy niepotwierdzona, tylko bardziej teoria moja, jest taka, że w GTA Plus jest aktualnie zniżka na zasoby do wytwórni. Są one darmowe. Przy okazji jest premia na mobilną wytwórnię, raz dwa. Uważam, że któraś z tych rzeczy, a może nawet dwie, dostaną jakąś premię. Bo dzięki temu GTA Plus będzie miał podwójny profit. Czyli na przykład darmowe zasoby plus premia raz dwa, więc GTA Plus zarobi jeszcze więcej, a Rockstar właśnie lubi łączyć GTA Plusa z normalnymi premiami. Więc jest opcja właśnie, że za tydzień będzie albo premia na ten towar z mobilnej wytwórni, albo na towar właśnie z zwykłych wytwórni. Taka jest szansa moim zdaniem. Zobaczymy, co Rockstar wykmini. A teraz, proszę Państwa, z wami się żegnam.